Cześć kochani, Dark Passion Play z tej strony. Przychodzę do Was dzisiaj ze zdrapkami w wysokości dwudziestu pięciu euro. Um, kupiłam je dzisiaj przez przypadek, ponieważ wróciłam niedawno z moim narzeczonym z zakupów. Chciałam po prostu najpotrzebniejsze rzeczy do domu kupić, tak? Takie jak um, rolki papieru toaletowego i do kuchni, i um, warzywa, owoce, tak? I no niestety, muszę powiedzieć, byłam zszokowana tym, co zobaczyłam dzisiaj w sklepach. Mam trzy sklepy w jednym miejscu. Mam Kaufland, mam Lidl i mam Aldi. Tutaj w Hamm, gdzie mieszkam. No i niestety, ani papieru, ani makaronu nie dostałam. Wszystko puste. Mąki nie było, nic nie było. Byłam po prostu bardzo zszokowana tym, co zauważyłam. No niestety panika rośnie, muszę przyznać. Um, no ja, ja nie jestem panikarą i jakoś, no okej, wiem, że jest ten wirus, wiem, że, że egzystuje między nami, ale jakoś, no na razie, no nie przejmowałam się tym. Myślałam, no grypa jak grypa, tak, te, no ale niestety to, co dzisiaj zobaczyłam, no to mnie przeraziło, bo niestety nie ma nic. Naprawdę nie ma nic. Um, chciałam wziąć wodę gazowaną. Nie ma. Były tylko małe półlitrowe wody niegazowane. No to wzięłam te, bo też ostatnio, ja nie wiem, chyba za cztery pięć tylko z, y, takich sześciopaków było. <laughs> Więc powiem Wam, że no troszkę się stresuję tą sytuacją, która w sklepach się dzieje, a, a nie tym, co na ulicy czy w telewizji, tak? Więc okej, wiem, że muszę się bać, że muszę. No, nie są żarty z tym koronawirusem, no ale naprawdę przeraziłam się dzisiaj. No i tak sobie pomyślałam, kurczę, <laughs> jeżeli nie dostałam już nic, co naprawdę potrzebowałam, żeby em, na przyszłe dni mieć, żeby na obiad ugotować po pracy, czy, czy, czy no po prostu człowiek potrzebuje tych rzeczy czasami, nie? <laughs> Um, no i tak pomyślałam, jeżeli i tak nic nie dostałam, no to chociaż zdrapki sobie wezmę. No i wzięłam za dwadzieścia pięć euro. No i zobaczymy. Tak jak ja się śmieję z moim szczęściem, tak jak z zakupami, pewnie nic nie wpadnie, pewnie będę dwadzieścia pięć na minusie. No ale zobaczymy. Dobra, to trzymajcie kciuki. Ja jadę z moimi standardowymi zdrapkami. No i zobaczymy. No, dzisiaj łyżką będę drapać na początek, zobaczymy. A, nawet dobrze się drapie. dziewięć, siedem i dwa.
dziewięć, siedem i dwa. No to sprawdźmy. sześć. A, mam dwa. No dobra, no to już e, jak coś, to będę dwadzieścia na minusie chyba. <laughs> cztery, <clears throat> pięć, osiem. A, mamy dychę już na pewno. Jeszcze raz osiem i cztery. No dobra, no to sprawdźmy, co nam dwójeczki kryją. Raz piątal i jeszcze raz piątal. No to mamy dyszkę. No i super. No sprawdźmy te tak zwane kontrolne literki. Normalnie zawsze gdzieś tutaj były C i, i C. No dobra. No to fajny początek. Widzicie? Dycha. Ha. No to jeszcze piętnaście do odrobienia, bo jak naśmieciłam od razu. Dobra, sprawdzamy rybaka. Poławiacza, pero tak naprawdę, ale no. Powiedzcie, u was tak samo jest z tym koronawirusem? Panika w Polsce? Bo słyszałam, że szkoły będą zamknięte, czy już są zamknięte? I, i pustki są u was, czy nie ma, tak jak u nas? <laughs> Podzielcie się w komentarzach. Dobra, szukamy jeden, sześć i dziewiętnaście. Co my tu mamy? osiem, szesnaście, trzy, dyszka, dwadzieścia za daleko, cztery, piętnaście, moja ukochana liczba, siedem, trzynaście, dziewięć, osiemnaście i czternaście. No dobra, ta jest przegrana. No to bierzemy drugą zdrapkę. E, nie, trzecią, a drugą pięćsetkę. Pierwsza była bardzo szczęśliwa. Dobra, osiem, siedem, sześć, siedem, osiem, ok. trzy, dziewięć, dwa, pięć, trzy, dziewięć, już myślałam. cztery, jeden, jeden i pięć. No dobra, ta jest przegrana. I ostatnia zdrapka, moja ukochana, chociaż ostatnio w ogóle się do mnie nie uśmiecha. <laughs> Dobra, sprawdźmy, czy, czy coś się trafi fajnego. Jaki numer trzy? No to miejmy nadzieję, że trójeczka się sprawdzi. dziewiętnaście, sześć, trzy, osiem, dwanaście, dwa, pięć, czternaście, sześć, szkoda obok, dwanaście, cztery, szesnaście, osiemnaście, pięć. A, mamy siódemkę, ju, super. Już się naprawdę ucieszyłam, bo już nie będzie tragedii. I co tu mamy?
Okej, no to sprawdźmy, co pod tą siódemeczką. I więcej niż dyszka, nie? Dyszka. No dobra. Czyli wydałam dwadzieścia pięć euro, a zwróciło się dwadzieścia. Oj, może zrobię tak. Czyli wynik naprawdę bardzo, bardzo fajny. Jestem zaskoczona, no ale pozytywnie. Dobra, to do następnego razu. Zostawcie lajka i, i tak, i trzymajcie się zdrowo. Nie dajcie się zarazić tym koronawirusem. No i bierzcie naprawdę pod uwagę to, co mówią, typu dwa tygodnie w domu zostać, więc naprawdę w domu zostać. Um, no u nas jeszcze nie ma takich środków ostrzegawczych. A więc, a no tak, no u mnie w mieście dzisiaj e, potwierdziło się, że dwie osoby są zarażone, ale choroba przebiega bardzo łagodnie u nich jak na razie, tak więc e, zostają w domu. No i nie ma paniki. Dobra, trzymajcie się kochani i do usłyszenia.